Jestem kobietą, więc idę. To hasło przewodnie kampanii realizowanej przez szereg instytucji z Kielc i województwa świętokrzyskiego, którym zależy na zdrowiu kobiet.
Celem projektu jest podniesienie świadomości wśród pań, które powinny wykonywać badania przesiewowe, badania profilaktyczne, no i co za tym idzie zwiększenie wskaźników zgłaszalności na badania mammograficzne w powiecie kieleckim i w mieście Kielce.
W ramach projektu zaplanowano spotkania edukacyjno-informacyjne. Na pierwsze z nich, zorganizowane w Klubie Seniora przy ulicy Naruszewicza, dotarło grono zainteresowanych projektem pań.
Organizujemy szereg spotkań na terenie miasta Kielce, spotkań edukacyjno-profilaktycznych. Spotykamy się z Amazonkami i z osobami, które mają wieloletnie doświadczenie w prowadzeniu badań profilaktycznych dotyczących raka piersi. I na tych spotkaniach możemy się dowiedzieć, w jaki sposób badać swoje piersi, gdzie możemy zgłosić się, żeby wykonać bezpłatne badania mammograficzne i podnieść swoją świadomość, że nie warto się bać, warto się badać.
Kolejne konferencje zaplanowano na dwudziestego siódmego kwietnia, dziewiątego, dziewiętnastego i dwudziestego trzeciego maja oraz dwudziestego czerwca. Z projektem związana jest także szeroka akcja promocyjna, która ma na celu przekonać jak najwięcej kobiet do wzięcia udziału w badaniach.
Jeżeli chodzi o naszą akcję promocyjną, informacyjną w ramach projektu Jestem kobietą, więc idę mammografia, możecie Państwo przeczytać na jej temat bardzo wiele na stronie w w w kropka jestem kobietą kropka org. Na tej stronie znajdziecie także Państwo spoty promocyjne z naszą ambasadorką, panią Magdaleną Waligórską-Lisiecką, która zachęca kobiety do badań. Te spoty możecie Państwo także zobaczyć w naszej telewizji, również w autobusach komunikacji miejskiej. Tam też znajdziecie Państwo plakaty informacyjne, które mówią o naszych spotkaniach, na które bardzo serdecznie zapraszamy. Oczywiście jesteśmy także w mediach społecznościowych, bo nasz przekaz kierowany jest także do młodych osób, które powinny zachęcać swoje mamy, ciocie, babcie do tego, żeby wzięły udział w badaniach mammograficznych, bo jak wiadomo, te badania ratują życie.
A o tym, że warto się badać, przekonują kobiety, które wygrały walkę z chorobą nowotworową.
Mając trzydzieści sześć lat, zauważyłam podczas kąpieli zmiany. Widziałam, że z tym należy się szybko rozprawić. Natychmiast podjęłam się leczenia. Było to leczenie rzeczywiście, y, usunięcie piersi, było leczenie uzupełniające, radioterapia, chemioterapia. Żyję, cieszę się i staram się tak to przekazać, że warto, warto, bo jednak wczesne Leczenie, nie oszukiwanie siebie, że to przejdzie, że albo są różne reakcje. Jest takie, że nie ma potrzeb, nie ma sensu, bo to i tak kończy się śmiercią. Nie, jesteśmy tutaj na dzisiejszym spotkaniu trzy, reprezentujemy klub z różnym stażem, żeby uświadomić, że warto. Nie straszymy, zachęcamy, bo nie ma nic cenniejszego niż nasze zdrowie, nasze życie.
Na spotkania edukacyjne oraz badania mammograficzne można zapisać się przez stronę Miejskiego Ośrodka Pomocy Rodzinie oraz stronę jestem kobietą kropka org, wypełniając formularz zgłoszeniowy.